Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie. A w studiu witam Julię Trawińską. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Żebym się tylko nie pomylił. Ekspertka medycyny długowieczności, czyli czego?
Tak. Czyli przede wszystkim spowalniania procesów starzenia się, ale też odwracania niektórych zmian degeneracyjnych, które postępują wraz z wiekiem.
Jak w takim razie personalizacja żywienia może wpłynąć właśnie na to, że się mniej starzejemy?
Przede wszystkim likwidacja różnych stanów zapalnych, przede wszystkim na tle pokarmowym, pozwala nam przedłużyć życie w zdrowiu. Ta likwidacja tych stanów zapalnych, które skracają życie, to podstawa, podstawa, którą zajmujemy się właśnie w mojej klinice. Regeneracja funkcji przewodu pokarmowego. Wiemy już, że ten przewód pokarmowy jest niezwykle istotny. Wiemy już, że ten przewód pokarmowy pełni bardzo wiele funkcji odpowiedzialnych między innymi za naszą odporność, za jakość naszego życia. I dlatego ta regeneracja ma kluczowe znaczenie tak naprawdę we wszystkich procesach metabolicznych, które odbywają się w naszym organizmie. Ma również wpływ na wszystkie narządy, a także na ich zaburzenia i różnego rodzaju choroby metaboliczne, z którymi boryka się tak wiele ludzi.
No właśnie, ja sobie to wynotowałem nawet, że jest bardzo dużo doniesień na temat tego, że właśnie wiele chorób przewlekłych ma podłoże zapalne. Czy coś z tym można zrobić?
Tak, my zajmujemy się już tym stanem zapalnym od ponad osiemnastu lat. Wiemy już od ponad osiemnastu lat, że stan zapalny leży u podstaw naprawdę ogromnej ilości chorób, przede wszystkim chorób metabolicznych. W naszej klinice pomogliśmy już, myślę, że grupie około pięćdziesięciu tysięcy pacjentów przeszło przez naszą terapię i można tutaj wymienić różne choroby o podłożu zapalnym na tle właśnie tym przede wszystkim pokarmowym. Są to cukrzyca, nadwaga, otyłość, są to choroby takie jak insulinooporność, czy też problemy z tarczycą na przykład, którymi bardzo często ludzie się zmagają. Ludzie nie zdają sobie z tego sprawy, że właśnie na przykład ta wspomniana przeze mnie nadwaga czy otyłość to też są choroby metaboliczne.
No właśnie, to jest w ogóle bardzo ciekawe, bo jak o otyłości myślimy, to jest taki stereotyp, że to choroba słabej woli, czyli że po prostu jesteśmy leniami i się roztyliśmy, a wcale tak nie jest. Ale powiedz, czy personalizacja odżywiania może też wpłynąć w leczeniu otyłości?
Bardzo, ale tutaj trzeba zwrócić uwagę na to, czym rzeczywiście jest otyłość. Otyłość to choroba, którą można i trzeba leczyć, natomiast ona nie wzięła się znikąd. Bardzo często niestety traktuje się ludzi z problemem nadwagi czy problemem otyłości właśnie jako ludzi słabej woli. A to wcale tak nie musi być. Bardzo często te osoby od lat zmagają się z nadwagą, zmagają się z uporczywą nadwagą, trudną nadwagą. Wiemy już też, że po czterdziestce ta nadwaga jest dużo trudniejsza do, do pozbycia się, do zwalczenia.
Na początku jest nam łatwo, na początku fajnie, możemy zrzucić dwa trzy kilogramy, a później jest coraz częściej i przekształca się to w chorobę, która również wiąże się z różnymi chorobami współistniejącymi. Personalizacja jest niezwykle istotna. My tutaj zawsze sugerujemy wykonanie badań nadwrażliwości pokarmowych, wykonanie badań, takich bardzo kompleksowych badań, które pokazują, jakie produkty wywołują właśnie ten stan zapalny i myślę, że od tego trzeba zacząć. Ten stan zapalny niestety, ale jest jak ogień, który tli się w tym naszym organizmie. Na początku bardzo, bardzo cichutko, a później może wybuchnąć pożar. Kiedy jest już ten pożar, może być za późno.
Tak sobie myślę, jak powiedziałaś o tych badaniach, to, to są te badania, które są teraz tak bardzo popularne na nietolerancję pokarmową, tak to się chyba nazywa, tak?
Tak się właśnie mówi e, potocznie, ale niestety jest bardzo wiele nieporozumień związanych z tymi, z tymi badaniami. Niestety, dlatego że, i myślę, że tutaj warto powiedzieć e, o tym kilka słów. E, jakiś czas temu pojawiły się takie testy immunoenzymatyczne. Ale są to testy, które w bardzo nieskomplikowanej, w dość nieskomplikowanej procedurze diagnostycznej analizują stężenia krwi określonych przeciwciał. To są przeciwciała I G A, I G G. Bardzo często dietetyczki układają właśnie diety pacjentom z wykorzystaniem tych badań i niestety wielokrotnie ci pacjenci wydali na nie kilkaset do kilku tysięcy złotych, a nie zadziałały. I my w naszej klinice od lat korzystamy z badania tak zwanego cytotest, badania cytotoksyczności pokarmowej. Przeszliśmy wszystkie testy dostępne na rynku, przetestowaliśmy naprawdę każdy jeden rodzaj dostępny na rynku światowym i wiemy już z tego doświadczenia ponad osiemnastoletniego doświadczenia na tej grupie ponad pięćdziesięciu tysięcy pacjentów, że rzeczywiście to badanie, które my nazywamy w naszej klinice kod metaboliczny, rzeczywiście przynosi efekty.
To powiedzmy jeszcze o tej nietolerancji pokarmowej. To jest tak, że organizm nie toleruje pewnych składników.
Mhm.
Chyba jednym z takich najbardziej popularnych to gluten jest, prawda? Że jak wykluczymy gluten z naszego jadłospisu, no to wszystko się ułoży.
Tak się myśli, tak się mówi i dlatego, że gluten rzeczywiście jest pewnego rodzaju lektyną, jest takim białkiem, które jest bardzo szkodliwe. Mamy nietolerancję glutenu genetyczną, mamy nietolerancję celiakalną, mamy również nietolerancję glutenu nieceliakalną. Akurat co zaskakujące w naszych badaniach to nie jest tak, że to jest najczęściej występujący produkt. Czasami jest tak, że ym, właśnie raczej reakcja występuje na sałatę, na czarny pieprz, na pomidora i są to produkty, które zaskakują.
Hmm.
Gluten nie jest rzeczywiście wskazany, szczególnie ten gluten jako dodatek przemysłowy. My też badamy dodatki do żywności jako ym, jaka jest reakcja właśnie organizmu na te dodatki do żywności. Jest to reakcja immunologiczna, jest to reakcja całego układu białokrwinkowego w kontakcie z danym alergenem. Oceniamy stopnie tej reakcji.
To wróćmy jeszcze do tych badań, o których wspomniałaś.
Mhm.
Czy inne kliniki też wykonują takie badania, czy to jest raczej tylko wasza profesja?
My byliśmy pierwsi i, i od lat rzeczywiście specjalizujemy się w wykonywaniu tych, tych badań, natomiast poza nami jest kilka klinik, rzeczywiście takich klinik mocno wyspecjalizowanych gabinetów w Polsce, które również korzysta z tych, z tych badań. Niestety te badania są dużo bardziej skomplikowane do oceny, są dużo bardziej skomplikowane do zaaplikowania pacjentowi. My po tych osiemnastu latach rzeczywiście już mamy to doświadczenie, jak, jak, jakie zamienniki wprowadzić pacjentowi, jak zbilansować odpowiednią dietę, bo nie sztuką jest tylko i wyłącznie wykluczyć i doprowadzić pacjenta do niedożywienia, tylko sztuką jest dożywić tego pacjenta i pomóc mu wdrożyć te badania, bo to nie o to chodzi, żeby zrobić badania i te badania położyć na półkę, tylko chodzi o to, żeby rzeczywiście zmienić ten styl życia, żeby rzeczywiście pacjent pozbył się tego stanu zapalnego i mógł poczuć się lepiej, mógł zwalczyć choroby. Myślę, że dla, najważniejsze przede wszystkim dla pacjenta, bo to, że jest to dostępne w Polsce, jest rzeczywiście bardzo pomocne. Można wykonać takie badania w każdym punkcie w Polsce, tak naprawdę diagnostycznym, w punkcie my współpracujemy z laboratoriami, które pobierają krew pacjentom. Natomiast dla pacjenta najważniejsze jest to, że w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin od pobrania jego krwi on już ma wynik. On już ma wynik i już może działać, nie musi czekać. Jest to reakcja, jest to analiza tak naprawdę natychmiastowa.
Julia Trawińska i tu stawiamy kropkę, ekspertka od żywienia, medycyny długowieczności, WIMED. Bardzo, bardzo dziękuję za rozmowę. Ja nazywam się Tomasz Słodki, do usłyszenia.
Dziękuję ślicznie.